No cześć, jestem thetraq i witam was w pierwszym odcinku ze Spora. Jest właśnie 3 września, znaczy właśnie, kiedy jest rozpoczęcie roku? Nagrywam to w lipcu i no nie wiem, ale tak czy inaczej pewnie wszyscy się cieszą, że zaczął się rok szkolny. Więc to postanowiłem właśnie w ten żałosny dzień rozpoczęcia roku rozpocząć nową serię. I co, jest to Spore, całkiem niedoceniona gra, którą gram po raz pierwszy. Tak więc zaczynamy. Muszę wybrać sposób żywienia mojej komórki. Roślinożerca czy mięsożerca? Wydaje mi się, że jednak wolałbym, aby był to drapieżnik. Poziom trudności. Okej, wybierzemy normalny. Nazwij swoją... A to jest planeta. Dobra, mniejsza o to. Może niech będzie Truk. Tak więc zaczynamy naszą grę. No i jebnie w ziemię. Albo w cokolwiek to jest. Czego się nie spodziewają. A tu zaraz. Ups. A. Okej, czyli zapewne w tym oto, nie wiem, meteorycie, komecie będzie nasza komóreczka, którą będziemy rozwijać. Tak? Chyba tak. Grałem dosłownie przez pierwsze 15 minut gry i tak sobie pomyślałem, że tak nagram, bo całkiem to spoko. Decyzje podejmowane w kolejnych fazach gry Spore będą miały wpływ na dalszy przebieg rozgrywki. Okej. Pramorze? Co to? Okej, dobra, <laughs> zaczynamy. Pasek rozwoju, dobra, ten tutorial zawsze jest wkurzający. Także to musimy coś zjadać zapewne. Okej, pierdzielił to. Jest mięsożercą, więc raczej muszę polować za tymi różowiutkimi rzeczami. Yeah. Super. Czy oni mnie mogą zaatakować? Mogą chyba. Ojej, uszkodził mnie. Czyli raczej będę ich unikał. Tak, rośniemy, rośniemy.
Inne komórki i odłamki meteoru mają istotne znaczenie przy zdobywaniu nowych elementów. No tak. Czyli jednak musimy również zabijać te inne stworki, inne komórki. No super. Wow, dostaliśmy kolce. Jakbym podążył za tym kolesiem, chociaż nie, najpierw bym musiał się wyposażyć w inne różne takie części ciała, bo właśnie gdy przywoływujemy partnera, możemy coś, możemy wyewoluować poprzez nowego potomka, dodając różne cechy naszemu gatunkowi, naszej komórce. Yeah! No i coś się urodziło. Jesteśmy w fabryce, naszej fabryce komórek. Ogólnie muszę coś sobie zwinąć, okej. W każdej fabryce można zmienić tryb działania, klikając widoczne powyżej przyciski trybu. Nie będę tutaj z tego tutoriala korzystał, bo tylko zanudzam tym. Możemy również zmienić barwę naszemu stworkowi. Wiecie co, poświęcę na to chwilę czasu, bo chciałbym, aby wyglądał fajnie. Mamy tylko 12 czegoś tam. Tak naprawdę mogę tylko i wyłącznie dać kolec. Tak więc... Może po bokach tak jakoś bym dodał? Później również to mogę zmodyfikować, ich położenie tych kolców. Nie, no dobra. Niech będą tak. W ogóle tu ma oczy, tu ma buzię, tutaj jakiś ogon, czy tam wić. Okej, to wystarczy. Ale faktycznie barwy mógłbym mu zmienić. Chciałbym, żeby był taki mroczny, wiecie. Albo nie, zielony. Wygląda jak jakiś <laughs> radioaktywny odpad. Nazwij swój gatunek. Nie wiem, nazwę go Truk, tak samo jak planetę. Nie ogarniam. Zaczynamy teraz już poważną grę. Mamy kolce, możemy się bronić w końcu, bo w sumie to teraz przedtem ta nasza komóreczka była dość bezbronną istotą. Natomiast teraz mam nadzieję, że uda mi się coś upolować. Jeps, jeps, jeps. Tak. Zniszczyłem go.
O, tutaj coś pływa, tutaj coś pływa. Gnoju mały. Tak, zjadłem. <laughs> Yeah. O, udało mi się wpieprzyć tego małego, gdy cały ten teren się powiększał. Oj, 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 zaraz on mnie... Czy on może mnie zjeść? Tak, może. Bez kitu to są już coraz bardziej niebezpieczne stworzenia. No ten mnie zaraz dogoni, gnojek mały. A. No bez kitu. <laughs> Myślę, że to jest gra dla dzieci, a i tak sobie w niej nie radzę. Wiem, że nie mam skilla, ale... No come on. <laughs> No kurde, no zaraz mnie, zaraz mnie, zaraz mnie. Okej, tam zaczęły się bić i robić inne rzeczy. Zrobiło się tłoczno, więc na tym skorzystałem. A dlaczego tak się dzieje? Okej. Odpłynąłem od niego. No dlaczego? A, muszę troszeczkę bliżej trzymać myszkę. Ale tego mi się uda zjeść. Uda mi się go zjeść. Jep. Dwa gryzy i będzie zjedzony. O kurde. On mnie czymś opryskał. On mnie czymś opryskał, skubaniec. Właśnie, niektóre stworki mają również inne tam zmysły jakieś, dzięki którym są naprawdę czasami niebezpieczne. No i zaraz chyba tracę życie. Chociaż nie, przez to, że mnie ugryzł, to troszeczkę odpłynąłem. Bez kitu co, on razi prądem? Chyba to jest prąd. No. Ty gnoju mały, zabił mnie. Na szczęście śmierć to w tej grze aż tak dużo nie oznacza. Dobra, jemy i staram się unikać tych. O, ten może. Yeah. Okej, zjadłem mięsko. No bez kitu, chyba muszę na więcej polować istot małych, aby się uodpornić szybciej na te większe, które jednak są złe i szybko mnie atakują. Wow, wow, wow. Ale go wpieprzył. O, mam... Nie wiem, co to jest. Jakiś odwłok czy coś <laughs> takiego. Wygląda to dość dziwnie, ale może dzięki temu na przykład można szybciej pływać. O tak, właśnie, napęd odrzutowy. Napęd odrzutowy, Boże. Yeah. Możemy już przywołać partnera kolejnego, także to zrobię. No, gra jest całkiem przyjemna, mimo... Zaatakował mnie mały gnojek. Ja tak nie lubię. Zjem cię. No, ma za swoje. Z thetraqiem się nie zadziera.
O, mamy nowego potomka, więc możemy mu coś dodać teraz. Napęd odrzutowy jest za drogi w tej chwili. Wić, szczęka. Wiecie co, pamiętam, że w poprzednim razem, gdy grałem, moja komórka wyglądała dość inaczej, bo była... Miała dwa otwory gębowe po bokach i to jest fajny pomysł, wiecie, bo wtedy może więcej <laughs> żreć. Może więcej żreć, więc właśnie tak zrobię. Szczerze mówiąc, z racji tego, że mamy tej kasy dość mało, to ja w tej chwili nic zmieniać tutaj nie będę, oprócz przestawienia tych narządów dwóch. Albo nie, jak mogę sprzedać coś? Tak, mogę. I teraz dodam ten napęd. Boże, jakie to jest brzydkie. Ten stwór naprawdę robi się... Robi się naprawdę brzydki. O, i tutaj oczy bym dodał. Teraz to naprawdę wygląda żałośnie, ale co mi tam? Mogę te oczka mu jakoś sprzedam mu je. I wymienię. O, będzie miał jedno oko z przodu. A co mi tam? Ja nie mogę. <laughs> Ale brzydal. Ej, ja sprzedałem to. No dobra. Nie, teraz mu coś tam się nałożyło. Okidoki. <laughs> Więc nasz stworek zmienił się i osiągnął nowy etap swojej rewolucji. W sumie tutaj w grze nie wyglądasz tak źle jak w trybie tworzenia. Myślałem, że będzie znacznie gorzej. Yeah, widzicie? On naprawdę jest niezły w tym, co teraz robi. Szybko pożarł. Znaczy pożarł. Teraz tylko jednak muszę ogarnąć, jak on ma jeść tak po bokach, ale jest to możliwe. I z racji tego, że ma te dwie gęby, może to robić łatwiej. Zawsze jest prawdopodobieństwo, że coś zgarnie bokiem. O, to jest nasz potomek. Znaczy potomek, gatunek. Chyba nie mogę go zaatakować. Nie, nie mogę. Można się z nimi tylko rozmnażać. Ojej, ten jest większy. Jakoś tak niezbyt ufam tym większym istotom. Chociaż on nic mi nie może zrobić. Sam go trochę uszkodzę. O właśnie, to on wydziela taką maź niezbyt fajną, która jest szkodliwa dla mnie. Dobra, to jednak ich postaram się nie atakować. Bo nawet jak je zaatakują, to mogą się odwrócić i... O, to jest dość chyba słabe stworzonko.
Yeah. Dostaliśmy coś. Rzęski. No i ten gnojek znów tutaj jest. Ja nie mogę. Nawet nie zjem swojego mięska upolowanego, bo tamten mnie goni. Kurde. <laughs> Nie lubię tej gry. No i jeszcze tamten... No. No i mnie capnął. Okej, na serio będę unikał tamtych, bo on pożera wszystko. On pożera dosłownie wszystko. A? Co się stało? Czy ja zginąłem? <laughs> Ups. Bez kitu. Ta seria jest naprawdę tak for fun, <laughs> więc... Zignorujcie, że tutaj lamię. <laughs> Bo robię to dla zabawy. Doganiaj tego gnoja małego. Okej, jednak chyba w mózg to go nie wyposażyli z racji tego, że... O, tu jest coś małego. Może uda mi się to pożreć. No i już mnie goni to wielkie coś. No bez kitu. Dlaczego na mnie się to uwzięło? Naprawdę jestem ciekawy. Wiem, że to jest tylko gra, ale no bu. O, pożarłem. Wiecie co? Nie, w następnym fazie tej ewolucji zmienię jednak te gęby, bo po bokach nie odpowiada mi to. Z racji tego, że te kolce przy okazji odpychają żarcie. Przez co jest to takie dziwne i niezbyt dobre. Oj, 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 nie, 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 nie. Co to za wielgachne gówno tutaj pływa? Come on. Chcę to zabić w końcu. Może jak to zabiję, uda mi się odblokować tą truciznę, którą to wydziela. Bo naprawdę, one są teraz wręcz nie do ataku. O, tak. Wreszcie. Super. Także mam to odblokowane. Plucie jadem. Pewnie uruchamiają to w fazie zagrożenia. Okej, więc pojem tego mięska troszeczkę, bo już chciałbym przywołać partnera.
No come on, i jeszcze jedno mięsko. No bądź grzeczny. Grzeczne, grzeczna. Okej. A, bo ja mogę przywołać zawsze, to super. No to okej. Pozmieniam troszeczkę i zakończymy ten odcinek. Okej, czas to zmienić. Także gęba będzie tutaj. Jedna. I tutaj będzie oko, a po bokach może dwie pary kolców? No, w sumie, dlaczego nie? Tymczasem już nie mam żadnej kasy. Dobra, także kończę ten odcinek na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to oczywiście łapki w górę. Mile widziane i zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco. Siemaneczko.